Bóg tak pokochał świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Bóg tak pokochał świat, że zszedł na ziemię jako człowiek, umarł za nasze grzechy, wstał z martwych. Żaden przywódca religijny nie wstał z martwych. Mahomet umarł i go pochowali. Buddę też pochowali, chociaż nie wiem, jak zmieścili w trumnie jego brzuch. To jest jedna wielka ściema. Każda religia to ściema. Prawdą jest Jezus Chrystus. Osobista, głęboka relacja z Bogiem, Panem Panów i Królem Królów. Ale to jest możliwe przez nowe narodzenie. Przyjacielu, coś ci powiem. Kiedyś 2000 lat temu do Jezusa Chrystusa przyszedł pewien bardzo porządny człowiek. To był ortodoksyjny Żyd, dobrze zorientowany społecznie i politycznie. I on przyszedł do Jezusa w nocy, bo Jezus to nie był jakiś mały, marny Jezusik, tylko to była kontrowersyjna postać. To był rewolucjonista tamtych czasów. On przyszedł do niego w nocy, miał na imię Nikodem i powiedział: Panie, wiemy, że przyszedłeś od Boga. Nikt by bowiem nie mógł takich cudów czynić, jak ty, jakby od Boga nie przyszedł. Ale Jezus nie poklepał go po jego religijnych plecach. Nie powiedział: spoko, Nikodemie, tylko powiedział: Nikodemie, musisz się narodzić na nowo, inaczej nie ujrzysz Królestwa Bożego. Mówię ci dziś o nowym narodzeniu. Nieważne, w jakim jesteś kościele, nieważne, w jakiej religii się wychowałeś, musisz osobiście poznać Jezusa, musisz zawołać do Niego, musisz powiedzieć: Jezus, potrzebuję Ciebie. Musisz powiedzieć: Jezus, jesteś moim Zbawicielem. Jezus, jesteś moim Odkupicielem. Zawołaj dziś do wielkiego Pana Panów i Króla Królów. Zawołaj dziś do Niego, do wielkiego Jezusa. Nie daj się wkręcać w tą ściemę tego humanizmu i tej religii, która rządzi tym krajem. Potrzebujesz Boga. Nieważne, ile masz lat. Nieważne, czy popełniłeś takie grzechy jak ja. Być może jesteś porządnym grzesznikiem, który normalnie pracuje, który nigdy nie zdradził męża czy żony, który nie chodzi po burdelach. Przyjacielu, potrzebujesz Jezusa. Jezus Chrystus, On dziś, jutro jest ten sam. On zawołał dziś do ciebie przez moje usta. Przyjdź do mnie, mówi Pan. Przyjdź do mojego życia, a ja zmienię twoje życie. Nieważne, czy jesteś młody, czy stary. Nieważne, w jakim miejscu życia jesteś. Potrzebujesz Jezusa. Zawołaj do Niego. On dzisiaj czeka. Tam na krzyżu Golgoty spadły na Niego wszystkie twoje grzechy, wszystkie twoje patologie. On został tam zmiażdżony za twoje grzechy. Słowo Boże mówi, że stał się grzechem, abyś mógł stać się sprawiedliwością Bożą. Bóg nie mówi, że musisz to czy tamto. On mówi: przyjmij Jezusa, a dam ci moc, że będziesz mógł. Przestaniesz być takim człowiekiem, który bez przerwy wącha tyłek diabła. Tylko staniesz się człowiekiem zwycięskim. Staniesz się prawdziwym człowiekiem, czyli chrześcijaninem. Chrześcijanin to zwycięski człowiek. To nie jest byle co. Wiecie, w tym kraju myśli się, że jak ludzie są zalęknieni, To idą do Boga, jak trwoga, to do Boga. To jest wielki kit, przyjaciele. Ci, którzy przychodzą do Boga, muszą pojednać się z Nim, muszą się przed Nim złamać. Przyjacielu, przyjdź do Jezusa, złam swoje ego, rozwal w perzynę swoją głupotę religijną i humanistyczną. Bóg cię kocha, On bardzo ciebie kocha, ale On zna najskrytsze rzeczy w twoim życiu. On wie, jak wielu ludzi zabiłeś w swoim umyśle, ilu osobom zazdrościłeś i okradałeś w swoim umyśle. On to wie, ale On mówi, przebaczyłem ci to, dałem ci wolność, musisz to uwierzyć. Dzisiaj, przyjaciele, na ulicy Kościuszki 4B, Willa Moda o godzinie 18:30 będziemy organizowali spotkanie ewangelizacyjne. Będziemy głosić Ewangelię, będziemy uzdrawiać chorych, wypędzać demony. Przyjdź, jeżeli jesteś chory na śmiertelną chorobę. Przyjdź, jeżeli lekarze nie dają ci szans, przyjdź. Przyjdziesz chory, wyjdziesz zdrowy. Przyjdź ze swoimi demonami, przyjdź ze swoimi zniewoleniami. Diabeł wyjdzie, bo będzie musiał się ugiąć przed potężną mocą Bożego Ducha. Dzisiaj jest twój dzień. Dzisiaj jest dzień twojego zwycięstwa. Przyjdź na ulicę Kościuszki 4B, Willa Moda, godzina 18:30 i weź swój cud.
Jest?